Dzień dobry. Witamy Was w firmie TechnoMaszBud. Dziś chcielibyśmy Państwu zaprezentować nasz rębak bębnowy ŻUBR. To urządzenie jest wyposażone w dwanaście noży i służy do rozdrabniania, utylizacji i przetwarzania wszelkich odpadów drzewnych, takich jak gałęzie, odpady tartaczne, zrzyny i wiele innych, na zrębki technologiczne lub paliwowe. Rębak ŻUBR jest wyposażony w silnik o mocy trzydziestu kilowatów. Jednym z atutów tego rębaka jest duży rozmiar leja załadowczego, dwieście milimetrów na trzysta pięćdziesiąt milimetrów, co umożliwia rozdrabnianie większych elementów. Urządzenie jest także wyposażone w przenośnik łańcuchowy, umożliwiający wygodne przenoszenie zrębków, na przykład do Big Baga lub do podania ich do młyna bijakowego w celu dalszego przetwarzania na trociny. Dodatkowo każdy klient, który zakupi ten rębak, otrzyma maskę ochronną gratis, zapewniającą bezpieczną pracę. Nie zapominamy o środkach ochrony osobistej podczas korzystania z tego urządzenia. Jeśli mają Państwo jakiekolwiek pytania, prosimy o kontakt pod numerem infolinii podanym w opisie. Nasi specjaliści chętnie pomogą Państwu w wyborze odpowiedniego sprzętu i udzielą wszelkich potrzebnych odpowiedzi.